Najwięksi wygrani i przegrani drugiej kolejki Ligi Mistrzów. To była dobra kolejka dla superstrzelców. Hat-trick obecnego lidera strzelców z pięcioma bramkami Mbappé, a także po dwie bramki Kane'a, Haalanda i Gordona. Czy któryś z nich zostanie królem strzelców Ligi Mistrzów? Sensacyjna forma Karabachu. Po wygranej z Benficą zespół z Azerbejdżanu się nie zatrzymuje. Wygrał z Kopenhagą dwa zero i z kompletem punktów zajmuje szóste miejsce w Lidze Mistrzów. P S G pokazało siłę. Paryżanie bez Dembele, Doué, Kwicy, Marquinhosa i Nevesa potrafili wygrać z Barceloną. Czy w tym sezonie uda się komuś zatrzymać francuską maszynę? Tak jak P S G pokazało moc, tak Liverpool zaliczył największe potknięcie kolejki, przegrywając z Galatasaray. The Reds nie potrafili przebić się przez turecką obronę, zaliczając jedynie trzy celne strzały. Niemniej największym przegranym kolejki był terminarz. Hitowym starciem można było nazwać jedynie wspomniane starcie P S G z Barceloną. Do tego duża ilość spotkań nie dostarczyła wielu emocji, a skończyła się pogromem. Starcia z udziałem Realu, Atletico, Interu, Marsylii, Bayernu czy Newcastle to były mecze do jednej bramki. Na koniec słowo o polskich akcentach. Czyste konto w meczu z Kopenhagą zaliczył Mateusz Kochalski. Wojciech Szczęsny grał cały mecz, choć Barcelony przed przegraną nie uchronił. Robert Lewandowski wszedł na boisko w siedemdziesiątej drugiej minucie meczu, ale niczym się nie wyróżnił. Natomiast Piotr Zieliński grał sześćdziesiąt sześć minut, zaliczając przeciętny występ.